No, jest, jest przygoda. Podkreślam, nie stoi ona po stronie ani gospodarzy dzisiejszego spotkania, czyli Urzędu Marszałkowskiego w żadnym razie, ani przewozów regionalnych, ani również producenta tego pojazdu, którego ja reprezentuję, czyli bydgoskiej PESY. PESA w tej chwili próbuje naprawić sytuację, która wynikła z problemów sieci.
No właśnie, co się stało?
Doszło do skoku napięcia w sieci. Przypomnę, że za sieć odpowiada, za dostawę prądu odpowiada zupełnie inny podmiot w grupie P K P. Doszło do tak zwanego przepięcia i na skutek tego, te, tego skoku napięciowego spadł wyłącznik, tak zwany wyłącznik szybki. Urządzenie w pojeździe, które w nagłych skokach napięcia odpowiada za bezpieczeństwo właściwie wszystkich obwodów elektrycznych, które mogłyby się w tej sytuacji spalić. W tej Awari-, awaria prądu, pociąg pojedzie, próbujemy w tej chwili i, i, i z całą pewnością serwisanci PESY sobie z tym poradzą, podnieść falownik, czyli urządzenie, które jakby łączy trakcję z pojazdem.
Czyli awaria prądu, ale czy to oznacza, że po- pociąg już w tym momencie nie pojedzie?
I myślę, że, myślę, że pojedziemy, ale chcę podkreślić jeszcze raz, że to jest rzecz, z którą chcemy się uporać, ale nie, nie, u źródła tego problemu nie, nie jest żaden błąd, czy to użytkownika pojazdu, czy producenta.
Jak duże ryzyko, że takie rzeczy będą się zdarzały na trasach, które już będą regularnie jeździły?
Pewnie tak długo jak stan sieci w Polsce nie będzie modernizowany w sposób doskonały, tak, tak, tak to ryzyko będzie czasami występowało.